Ponad sto osób zasiadło przy wigilijnym stole w dębickim Ratuszu. Spotkanie opłatkowe podopiecznych MOPS to już tradycja. Jak zawsze wspólnie z seniorami oraz osobami samotnymi w tym wydarzeniu wzięły udział władze miasta oraz Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a także zaproszeni goście.
Taka integracja, prawda?
Bardzo fajnie. Ja już jestem drugi raz. Byłam rok temu i teraz jestem i bardzo jestem zadowolona. Muzyka, ludzie, wszyscy się spotykamy i tak ma być.
Dobrze, dobrze, że y, nasze władze pamiętają o nas.
Bardzo fajne, ludzie się jednak łączą. Tak piękny dzień jak Wigilia, przed Wigilią. No bardzo fajnie się spotkać i, i porozmawiać nawet, życzenia sobie poskładać i popatrzeć jeden na drugiego. Bardzo fajnie.
Łamanie się opłatkiem, kolędowanie i posiłek składający się z tradycyjnych wigilijnych dań to już nieodłączne elementy tego corocznego świątecznego spotkania w Urzędzie Miejskim.
Bardzo potrzebują, bardzo wpisała się już w klimat naszego miasta. Od miesiąca listopada już mamy telefony, ludzie pytają, czy na pewno będzie, kiedy będzie. Bardzo się cieszymy, że w gościnnych progach ratusza mogą przyjść tutaj osoby starsze, osoby często samotne. Czują się bardzo docenione, dowartościowane, że siądą przy jednym stole z władzami miasta, z władzami kościelnymi, z proboszczami, że będziemy się wspólnie modlić, będziemy kolędować.
Bardzo się cieszę, że możemy, że możemy się tu spotkać, możemy sobie pożyczyć wesołych świąt. Jest przygotowane potrawy wigilijne. To cieszy, że te osoby przychodzą, że chcą z nami spędzić choć chwilę czasu i myślę, że to jest taki powrót do ich rodzinnej atmosfery. Myślę, że te osoby kiedyś miały szczęśliwe domy, szczęśliwe rodziny, życie płata figle i myślę, że ta atmosfera, którą tworzą w domu seniora razem z naszymi opiekunkami, z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, tu dzisiaj będzie ją widać.
Tak, cieszymy się zawsze z radością, przychodzimy na tą Wigilię, wiedząc, że chcemy się dzielić radością, miłością Jezusa nowonarodzonego z każdym człowiekiem, a tym bardziej z tymi, którzy tutaj zasiadają przy tych stołach. Chcemy, żeby razem z nim tą jedność, z nimi tą jedność przeżyć. Szczególnie rozpoznajemy Chrystusa w tych biednych, potrzebujących, ubogich, dlatego tu jesteśmy z radością.
Nie mogło również zabraknąć pięknych życzeń.
Wszystkim, którzy będą świętować, życzę, aby Boża Dziecina która przychodzi na świat, aby być z nami, dawała siłę, dawała każdemu z nas potrzebne łaski, by błogosławiła, by ten czas był czasem dla nas prawdziwej radości. Po to nam Bóg daje te święta, po to nam daje ten czas, abyśmy świętowali, abyśmy byli radośni. Dlatego zróbmy wszystko, aby ten czas wypełnić dobrocią, wypełnić wzajemną bliskością. Niech nam wszystkim Bóg obficie błogosławi. Szczęść Boże wszystkim.
Miłości, którą Jezus przyniósł, przychodząc na ten świat, którą przekazuje nam w różny sposób. Niech ona wypełnia serca każdego człowieka, niech wypełnia nasze rodziny, nas wszystkich i pokoju. Pokoju wśród tych różnych niepokojów tego świata.
Zdrowych, przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, e, świąt spokojem, żeby nikt nie był zatroskany o losy tej naszej ojczyzny, małej, większej ojczyzny i czego życzyć, no żeby gdzieś e, te święta spędzili w rodzinnej atmosferze, żeby zostali zaproszeni i żeby powspominali dobre czasy.
Przede wszystkim zdrowia, spotkań w rodzinnym gronie, tych osoby, które mają się z kim spotkać, z rodzinami, w sąsiedztwie, z osobami zaprzyjaźnionymi. Chciałabym im życzyć, żeby nie czuli się samotni w te święta.
O oprawę muzyczną tego wydarzenia zadbała Kapela Ludowa Iskierczanie. Wszyscy, którzy nie mogli uczestniczyć w spotkaniu opłatkowym, również otrzymali wigilijne potrawy. To ponad osiemdziesiąt osób.